Siemano, siemano, kolano. Dzisiaj lecimy z moim kolegą tutaj, jak w- widzicie, nagrywać odcinek ze śmieciarek, bo ostatnio doszedł, dosz, doszła bardzo wielka aktualizacja, gdzie dodano śmieciarki. I co? Jedziemy zarabiać. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Polish Car Driving na Robloxie, zostawcie łapkę, łapkę w górę. Jak zostawicie y, dwie łapki w górę, robimy, robimy dalszy, dalsze daily z P C D. Jeżeli, jeżeli chcecie daily z P C D... Ło, bot w nas wjechał. Jeżeli chcecie daily z P C D, musicie zostawić dwie łapki w górę. I wtedy będzie to dla mnie znak, że, mo że możemy zrobić dla was daily z moim kolegą. Nie? To dla mnie będzie znak. Nie? Więc zapraszam bardzo. Ym, ogólnie, jakbym miał ocenić śmieciarki, bardzo fajnie się zarabia. No i co mam oceniać? Są fajne, bardzo spoko się zarabia. Można też zrobić w tym przypadku coś takiego. Ale można zrobić takie backflipy. <laughs> Można takie backflipy zrobić. Więc... Yy, tak, z moim kolegą polecamy na przykład, yy, żeby na przykład zbierać po prostu na nie. Żeby zbierać siedemdziesiąt dziewięć tysięcy i kupić sobie taką jedną na złomowisku. Przepraszam, że akurat ten, ale no niestety jest taka jedna na złomowisku, no i można ją kupić. Yy, jedziemy trasę, ogólnie jedziemy trasę taką, że wzięliśmy sobie D K, tak, tak, taką trasę jak D K sześć i D K trzydzieści siedem. To jest droga do Malechowa i do Darłowa. I do Sła-, przepraszam, i do Sławna jednocześnie. Teraz właśnie jedziemy. Środek mi się jeszcze nie załadował, ale ogólnie śmieciarki bardzo fajne. W ogóle to jesteśmy na prywatnym serwerze. No i co mam, co mam mówić? No i co mam mówić dalej? Bardzo fajna gra. Nie wiem, na co mam jeszcze co oceniać, ale gra też fajna, super, polecam. Gram w nią bardzo długo ogólnie. Mój kolega też gra bardzo długo. No i wczoraj wyszły śmieciarki, no, o dwudziestej. Bardzo polecamy z moim kolegą. Naprawdę. A i radzę uważać w takiej miejscowości jak Domasławice dla początkujących, bo tam jest straszny lód, powiem tyle. I I co mam mówić? No, co mam mówić, co mam mówić? No, po prostu tam jest... Tam zawsze ślisko i się wypada z trasy. Radzę uważać. To wszystko na, to wszystko na dzisiaj. Siemano. Jak, jak chcecie daily, zostawcie chociaż dwie łapki w górę. Dwie łapki w górę zostawcie, to będzie... No, yy, i co? Dzięki za oglądanie i cześć.